Was, ja jestem Drzewko 2605, ze mną jest.
Badyl.
I w dzisiejszym odcinku, tak jak zapowiadałem, będzie dokończenie domku. Niestety, ale coś się stało i mi mama wbiła do pokoju, no i trochę Badyl tutaj już zaczął. No dobra, no to jeszcze raz wtedy, ale przepraszam was za to. No dobra. O, gigant. Akurat chciałem dom. Dobra.
Tak, ale ja potrzebuję Kajlofa. Daj mi Kajlofa.
Kajlofa? Masz Kajlofa.
Tak.
I masz tego jeszcze Kajlofa.
Dobrze, co? A.
Albo trzymaj jeszcze tego mocnego. Nie chcesz? Dobra.
Jakiego? Jaki kolor?
Zielony. Nie no, siwy. Albo nie. Czarny.
Aha. <laughs>
No co, powiedziałeś jaki kolor?
Jak kamienny to stary.
<laughs> Powiedziałeś jaki kolor.
No właśnie, jaki kolor?
Jeżeli mnie słabo słychać, to was przepraszam. A jeżeli tak dobrze, no to... Ale i tak, i tak na następny odcinek będę mieć nowy mikrofon i będzie mnie głośniej słychać.
Tak, a kiedyś był taki troll, że oglądać nasze filmy, a ciebie mówię, że jak ciebie nie będzie słychać, to nie moja wina, nie?
No.
A ciebie nie było słychać, a mnie było doskonale słychać. Widzisz?
No, bo ty masz ten na słuchawkach na pewno mikrofon.
Widzisz?
W słuchawkach.
No proszę, mam na słuchawkach. Nigdy jeszcze nie miałem mnie na słuchawkach.
Ale mikrofon masz w słuchawkach?
Nie.
LOL! Ej, no ale ten dach miał być dwupiętrowy, taki jak na mojej działce, tak coś. Nie.
Czekaj, mi dzwonią do domu!
Aha, i wgrałem jeszcze nowego teksturpaka.
Co mnie tu gwałcisz? Co mnie tu gwałcisz? Odejdź ode mnie.
To nie mogłem się patrzeć. Ej, patrzcie, patrzcie ludziska. Patrzcie. Ej, Badyl, to wtedy miało być takie kółkowate to, wiesz, nie? Masz tutaj jeszcze tego kobla chciałeś.
Masz mi kobel. Aha, dobra, dobra, dzięki, dzięki.
A w ogóle dużo mamy melonów. I nie wiem czemu pod tym pierwszym filmem nie było żadnych komentarzy, tylko dosyć tak dużo wyświetleń.
A w ogóle to ja nie umiem robić takiego dachu. Bo jak nie wrzucę...
Aha, i zapomniałam takiego czegoś powiedzieć. Witam was w kolejnym odcinku Let's Play Minecraft. No, to jest prawdziwe, a nie. Witam was, ja jestem Drzewko. Dobra.
<gasps> Diamentowa zbroja. <laughs>
Zostaw, moje, moje, moje! Ja się przyznaj, że to moja diamentowa zbroja.
Nie, żeś mi ją ukradł.
A ty wbił.
Dobra.
Tak, już jestem. Tata mi wbił.
Mi mama. <laughs>
Ale tobie nie na nagraniu.
Ale i tak, i tak zrobię. O, patrz, patrz jak to się robi. Widzisz, cztery, a tam w ogóle drzewko. Drzewo jest. Czyli, że mój nick. Drzewo.
Dobra, daj mi dokończyć moją budowlę aspirytusów.
Dobra, Badyl dokończy ze mną tutaj dach. No i to będzie, myślę, że koniec tego odcinka. Badyl, daj drewno.
Masz w skrzynce.
Nie.
Masz.
Nie ma.
No masz.
No dobra, już widzę.
No, w tej takiej gejowej skrzynce.
A.
Na sadzonki.
A. Wiesz, że kłamiesz?
A to nie.
A, halo. A,
Tej kolejna wyspa, ej, kolejna!
Gdzie? Idę do ciebie.
Ej, kolejna wyspa i chodź tu do mojej tej, tem.
Cicho, ja mam Optifine'a i więc ja to zauważę.
Patrz, chodź, patrz, tutaj gdzie się teraz patrzę.
Gdzie? A ja to patrz. Patrzcie, patrzcie, tam jest piecyk i...
I tam jeszcze jest taka z drzewem. Tam kolejna.
Czekaj, niech mi się wyrenderuje. Ale weź pode mną nie podkopuj, bo ja mam ten...
To masz tu taki pomocniczy.
Ja nic tam nie widzę. Czekaj, czekaj. O! Nawet na Optifine nie mogę tego zauważyć. A wiesz co ja widzę?
Czekaj, czekaj. Hmm?
Naszą wyspę. <laughs> Dobra, idę dokończyć nasz dach.
Czekaj, ja ci pokażę. Tam jest wyspa.
Nie, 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 nie!
Tak.
Nie, dobra. Dzięki, Badyl.
Ja też nie widzę. Jaka magia, ty ja już też nie widzę. Nie widzę jedną. Widzę tą.
Chyba nam drewna zabraknie, za mało chyba nazbierałem.
O nie jest. A ja wiem, bo tak to rzut oka to nie widzi, że wiem.
Dobra, jak nam zabraknie drewna, to w następnym odcinku jeszcze jedna ten dobudowa będzie.
A to...
Przepraszam was, że... Jeszcze raz was przepraszam za to, że ta wyspa już była tak lekko zbudowana. Cieszę się, że większość mogę z wami dobudować. Dobudowywać, dobudować.
O.
A, Badyl jak zwykle się bawi.
Tak. No co mam robić?
A ja buduję.
No, a kto budował cały dom? No, kto wpadł na to pomysł, żeby zbudować...
A ja? A ja wpadłem, bo to jest moja wyspa. A ja w ogóle ten miałem już rozpoczęte, a ty mi ten pomagałeś. Aha. I kto? I kto wpadł?
Haha, no. Dzięki niej ja byśmy nie mieli trzech wiaderek lawy.
Dzięki nie mnie, to byśmy nie mieli tej wyspy. No, dzięki nie ja.
Ała.
Ej, daj mi pochodnie. Oj, źle, źle, źle. Wszystko źle. Badyl, chodź odbudujemy ten dom, bo wszystko źle zrobiłem.
O Boże, coś ty zrobił?
No,
Masz. Kurde.
popsułem.
Kurde, daj pochodnie, daję mu.